Dobra, witam Was serdecznie. Jak widzicie, mamy paczkę gilia kropka p l, w środku są komiksy. Zrobimy tak zwany unboxing, jeśli, jeśli się nie mylę. Czyli porozcinamy i zobaczymy, co jest w środku. Dobra, no to nie przedłużajmy. Jedziemy z koksem. Yy, w lewej ręce trzymam telefon, bo to telefonem nagrywane, więc trochę to potrwa. Przynajmniej taką mam nadzieję, że wszystko pójdzie fajnie. Ale wydaje mi się, że no może jednak, może jednak pójdzie szybko. Pyk. Cyk. Zazwyczaj jak kupuję na gildii, to jest strasznie mocno zapakowane. Ale mam dobry nóż, także idzie spoko loko. Dobra. Teraz tutaj. Pyk. O. No jak widzicie, idzie to całkiem nieźle. Cyk. Dobra. Zapakowane jest bardzo ładnie. A psiup. Ciach, ciach. Mamy komiksy. W folii bąbelkowej oczywiście. O! Dobra. To wywalamy na bok. Cyk. No i tniemy dalej. Dobra. Folia będzie dla mojego siostrzeńca, Alana. Od czasu do czasu chłopak lubi sobie postrzelać. Ciach. <laughs> Ole zawinięte. Dobra, tu mamy fakturę. Czyli ciach. Faktura na bok. Co tutaj mamy? Numero uno. Wieczni Batman i Robin z New pięćdziesiąt dwa. Tak to wygląda, proszę bardzo. Tak mamy, pyk. Takie coś mamy zrobione. Tak wygląda z tyłu. Proszę bardzo. Teraz spróbuję to rozciąć jakoś tak w miarę logicznie, żeby sobie nie uszkodzić komiksu. Czekajcie, tak żebyście coś widzieli. Spróbuję pyk. Dobra. Zwykle otwiera się bardzo łatwo, ale czasami po prostu trzeba się bardziej narobić. Cyk. Czekajcie, zmienię sobie łapkę.
<laughs> Może to wcale nie będzie takie łatwe. Fajnie się, fajnie się przy tym pracuje, jak ma się dwie wolne ręce. O, dobra, udało mi się. Cyk. Już jesteśmy w domu. Rachu ciachu i po strachu. Komiks jest oczywiście od Egmontu. Widzę, że jest dość grubaśny. Podobał mi się Wieczny Batman. Postanowiłem, że zobaczę, co będziemy mieć w Wieczni Batman i Robin. Pokażę wam, jak wygląda w środku parę stron. Scott Snyder, czyli na pewno coś dobrego. O, rysunki i tusz to strasznie dużo autorów, także tutaj to nie będę się zagłębiał. Co mamy dostępne? To od razu mówię, że polecam. Wieczne Zło, bardzo fajne. Batman też bardzo fajny, mogę polecić z czystym sumieniem. No już widzę, że rysunki są naprawdę w pozio. Bardzo fajnie wyglądają. No, może być, może być naprawdę coś dobrego. Uwielbiam New pięćdziesiąt dwa. Piękne rysunki. Naprawdę dobrzy autorzy, scenarzyści, rysownicy. Także jest co obejrzeć, jest co poczytać. Komiks wygląda naprawdę bardzo dobrze. Batman, Robin. Widzę, rysunki trzymają ciągle ten sam poziom. W Wiecznym Batmanie to tak różnie bywało. Czasami bardzo fajnie, a czasami tak męcząco. Tu jest bardzo fajnie. Dobra. Zobaczymy, może jakieś dodatki będą. E, chyba komiks do samego końca. A nie. Galeria okładek będzie. Fajne. Lubię galerię okładek. No i z tyłu co jest dostępne. To co mieliśmy z przodu, to i mamy z tyłu. Dobra. Mamy to. Następne. Marvel Classic. Marvel Max w tym przypadku. Punisher. Dobra, możesz mi pomóc? Potrzymaj. Tu mam mo- mojego małego pomocnika. Bąbelko strzelacza. No, bardzo dobrze trzymasz, super, tak trzymaj. O, dobra.
Niech się młody uczy, nie? No, masz talent do tego, bardzo dobrze. Będziesz mi pomagał następnym razem. Komiks też bardzo gruby. Ostatnio w Marvel Max idę ostro. W Marvel Classic raczej, no. Dobra, daj, już sobie poradzę na razie. Tak wygląda z przodu. Proszę bardzo. Z tyłu mamy coś takiego. Historia bardziej dla dorosłych czytelników. Pokażę wam, jak wygląda w środku. Troszeczkę szybciej yy, będę to przewijał, bo mam jeszcze yy, kolekcje komiksowe do pokazania. No i w ogóle co ostatnio sobie kupiłem. Tak to wygląda w środku. Pięknie. Ciemne, nastrojowe rysunki. Krew się leje oczywiście. Będzie co poczytać. Podoba mi się, że obramowanie jest cały czas w kolorach takich ciemnych, czarnych. Wszystko mroczne. U, tu pięknie to wygląda. Już coś czuję, że Punisher będzie świetnym komiksem. Zresztą w internecie trochę czytałem, wszyscy zachwalają. Uuu. No rzeczywiście dla bardziej dorosłych czytelników. Proszę bardzo. Kompletna rozwałka, dużo krwi, dziury w ludziach. No po prostu Punisher w najlepszym wydaniu. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Dobra, zobaczymy co z tyłu, bo komiksów jest naprawdę sporo. Mhm. Projekt postaci. Lewis Larson, Leonardo Fernandez, Punisher, Wzloty i upadki, Franka Castle, czyli o Punisherze. O, proszę bardzo. To dopiero pierwszy tom, drugi, trzeci. Także będzie co poczytać. Tak wygląda. Dobra. Co następne? Star Wars oczywiście. Proszę bardzo. Wojna o Shu Torun. Dodatkowo komiks z Free C trzy P O. Tak wygląda w środku. Pokażę wam. Naprawdę w poziom. Bardzo mi się podobają komiksy o Darthie Vaderze, bo to Darth Vader.
Jeszcze czasami żałuję, że, że to nie Luke Skywalker jest tym mrocznym Sithem, a Darth Vader tym jednak dobrym gościem, no ale tak to się ułożyło. Tak sobie George Lucas wymyślił, zrobił. Zresztą yy, wszystko, co związane z Gwiezdnymi Wojnami, połykam w całości. O, tu już przygoda pewnie z C trzy P O. O, okładki, proszę bardzo. Piękne rzeczy. Tu już od razu inne rysunki, ale bardzo fajne. Podobają mi się. Lubię. Coś jak europejski komiks science fiction z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Fajna sprawa. Dobra, zobaczmy co w następnym. Proszę bardzo. Gwiezdne Wojny. Ostatni lot Gwiezdnego Niszczyciela. Też coś dobrego pewnie. Proszę bardzo, co do tej pory dostaliśmy. Mam wszystkie i mogę z czystym sumieniem polecić. Naprawdę bardzo fajne historie. Dobra, co następne? Proszę bardzo. Superman, Batman. Młody, chodź, pomożesz mi. Nie udawaj, że ci się nie chce. Proszę bardzo. O, tak trzymaj. Dobra. Super. Widzicie, co znaczy mieć pomocną dłoń? Pyk. O, psiu, ciach. Dobra. Mhm. Komiksy są bardzo dobrze zabezpieczone. Te folie to naprawdę fajna sprawa. Dzięki nim mamy komiksy w całości. Dobra, dzięki bardzo. Superman, Batman to już chyba będzie czwarty, a nie piąty tom, proszę bardzo. Tak wygląda z tyłu. Też bardzo fajne od Egmontu wydanie. Tutaj mamy, co do tej pory dostaliśmy. Yy, Supergirl. I tutaj proszę bardzo, Władza absolutna. Z czystym sumieniem mogę polecić. Te dwie to troszeczkę gorsze historie, ale też mogą być. Zobaczymy jak to. Zobaczymy najpierw jak w środku. Wiele razy mówiłem, że rysunki są dla mnie bardzo ważne. Proszę bardzo. No i już na pierwszy rzut oka widzę, że, że moje oczy nie będą się męczyć przy czytaniu. Wszystko jest klarowne, przejrzyste. Twarze wyglądają jak twarze. Dłonie to dłonie. Piękne rysunki. Historia też na pewno będzie bardzo fajna. Proszę bardzo. Za hałasy przepraszam, jeśli słyszycie. Ale mam nadzieję, że nie.
Jest po świętach, wszyscy domownicy w domu. Także no zawsze ktoś tam coś stuknie, puknie. Superman fantastycznie wygląda. Piękny rysunek. Ależ piękne rysunki, wow. W stylu Andy'ego Kuberta chyba, nie? Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, ale fantazji. Kurka wódka, naprawdę fajne. O, super. Przewijam, przewijam. Proszę bardzo. Chyba coś z zielonymi latarniami tutaj będziemy mieć. Wszystko bardzo dobrze widać? Tak. W ogóle nie patrzę. W ogóle nie patrzę na telefon, co się nagrywa, tylko na, na komiks. Super. Proszę bardzo, wnętrze. No to z zielonymi latarniami. Bardzo dobrze, bo mamy tego tak mało. A szkoda. No nie ma pokazane, czy następny tom będzie. Zazwyczaj było tutaj pokazane. Nie wiem, może to wszystko będzie już. No, zobaczymy. Czyli mamy coś takiego. Dobra, co następne? Uncanny X-Men. Pomocnik mi uciekł. Także spróbuję jakoś to samodzielnie załatwić. Dobra, przepraszam was na moment. Tak, pomogłem sobie zębami. Cyk, pyk, fik. Cyk, cyk, ciach, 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 ciach. Dobra, mamy. Uncanny X-Men. Też całkiem niezła seria. Podoba mi się nawet trochę bardziej jak yy, All New X-Men. Ale uciekł, proszę bardzo. Tak wygląda z tyłu. Mamy z przodu. Pokażę wam, co w środku. Na szybkości. Rysunki są takie sobie, ale historie mi się bardziej podobają. Są bardziej mroczne. No chociaż proszę bardzo, tu jakiś inny rysownik chyba wszedł na moment. No już mamy starego. Jak widzicie, rysunki są naprawdę całkiem niezłe. Też to wszystko kwestia gustu.
Ja mówię, że są całkiem niezłe, ale to nie do końca mi się tak strasznie podobają, ale, ale nadrabia fabuła jak dla mnie. Tu już mamy coś troszeczkę innego pod względem rysunków. Tu mamy coś pięknego pod względem rysunków. <laughs> Dobra. Tak to wygląda. Mam wszystkie poprzednie części. Mogę z czystym sumieniem polecić. Naprawdę są bardzo fajne. Coś takiego mamy. Szkice na okładki. W dodatkach, o, lubię ołówkowe szkice zeszytów. Bardzo fajne, super. Mamy coś takiego. Coś takiego. Co do tej pory dostaliśmy. O, New X-Men, Uncanny X-Men, Wojna Atomu. Co w następnym tomie? Uncanny Avengers kontra Shield. No cóż, będziemy czekać z niecierpliwością, nie? Dobra, co następne? Avengers oczywiście, New Avengers dokładnie, inne światy. Tak wygląda z tyłu. To już będzie trzeci numer. Mam nadzieję, że nie porysuję. No nic. Znowu na chwilę was przeproszę. Tak, będę sobie pomagał zębami. Dobra. Chyba wystarczająco dobrą dziurkę zrobiłem. Kurka wódka, no. Jakaś wyjątkowo wrednawa ta folia się zrobiła. Ciech. Dobra, teraz już powinno iść. Czasami ona przeszkadza, ale w większości przypadków jest bardzo dobra, bo to zabezpieczenie dla komiksu. Żałuję, że nie ma takich polibagów od razu, które byłyby zabezpieczeniem na dłuższy okres, żebyśmy mogli sobie wyciągnąć, włożyć komiks. Proszę bardzo. On New Avengers. Proszę bardzo. Co było do tej pory. Illuminati wchodzą do akcji. Ale pięknie to wygląda. Proszę bardzo. Inhumans.
A to jest chyba Attilan, jeśli się nie mylę. Miasto Inhumans. Pięknie to wygląda. Przeskoczymy trochę dalej. Proszę bardzo. Super, piękne rysunki. Znowu przepiękne rysunki. Kartografowie. Proszę bardzo. Klasa. Piękna rzecz. No i w ogóle New Avengers, no jak dla mnie wymiatają. Tajemnica goni tajemnicę. Cały czas komiks zaskakuje. Go galeria okładek, ale okładki piękne. Wow, super. Proszę bardzo, tak to wygląda. Co do tej pory dostaliśmy? To wszystko z czystym sumieniem i z całego serca polecam. Naprawdę bardzo dobre komiksy. Następna część Avengers. Doskonały świat. Nie Avengers, tylko New Avengers. Uncanny Avengers, Avengers, New Avengers. Dużo się tego ostatnio porobiło, ale bardzo dobrze, super. Czyli coś takiego mamy. Pamiętajcie, to wszystko z jednej paczki wyciągnięte. Folia idzie już na bok. Guardians of the Galaxy and the New All New X-Men. Dam, dam radę ząbkami sobie pomóc? Pewnie tak. Dobra, jeszcze raz przepraszam was. <laughs> Tak, nie ma tu żadnych skryptów, żadnych scenariuszy. Wszystko jest nagrywane na żywca. W tym momencie akurat w domu jest bardzo dużo ludzi, także znowu przepraszam za hałasy, jeśli coś słyszycie. Okres poświąteczny. No i proszę bardzo, tak z przodu, tak z tyłu. Guardians of the Galaxy, All New X-Men, Proces Jean Grey. Zobaczymy jak w środku. Proszę bardzo. Guardiansi strasznie mi się podobają. Przede wszystkim dlatego, że to jest nowość. A wszystko co nowe zawsze się człowiekowi bardzo podoba. Proszę bardzo.
Po obejrzeniu filmu Guardians of the Galaxy stwierdziłem, że trzeba przeczytać jakieś komiksy. Egmont coś tam wydał, czyli to. I bardzo dobrze, i mam nadzieję, że będzie więcej i więcej. Chciałbym, żeby jeszcze coś wyszło oldschoolowego z Guardiansami. Na przykład w tym Marvel Classic, które teraz Egmont wydaje. Nie no, super fajny komiks. No i bardzo gruby. Galeria okładek. Beast, Rocket Raccoon, Iceman. Jak on się nazywa? Nie pamiętam. Jean Grey i Groot. Coś tam niszczyciel, no. Okładki zwierzęce. Też bardzo fajne. Jean Grey i jej powrót z zagrobu. Co do tej pory dostaliśmy? Coś takiego. W następnej części All New X-Men. Jeden z głowy. A tutaj Guardiansi, proszę bardzo. Strażnicy w rozsypce. Super. Dobra, czyli coś takiego w paczce do mnie przyszło. Guardians of the Galaxy, New Avengers, Uncanny X, Uncanny X-Men, tak jest. Batman, Superman, Star Wars, twarda okładka, Punisher Max. Jeszcze raz wam pokażę, jak w środku, naprawdę mi się podoba. No, po prostu rozwałka. Dobra. No i oczywiście twarda okładka, wieczni Batman i Robin. Dobra, na razie kończę, zaraz biorę się za drugi e, filmik, bo mam e, kolekcję do pokazania i, i trzy komiksy, które sobie niedawno zamówiłem. E, no dobra, no to do zobaczenia za chwilę. Nara.